Czy wzrost ma znaczenie? Nie zawsze, ale w niektórych sportach bardzo się przydaje. Niektórzy zostają koszykarzami, inni siatkarzami, a jeszcze inni mimo wszystko postanawiają skupić się na piłce nożnej. Dzisiaj przedstawię Wam zawodników, których śmiało można nazwać gigantami boisk. Zaczynamy! Myśląc o wysokich piłkarzach, od razu przychodzą nam do głowy takie nazwiska jak Jan Koller czy Nikola Zigić. I tutaj macie rację, bo oboje mają dokładnie dwa metry i dwa centymetry. Jednak w piłce znaleźć można piłkarzy o dużo wyższych niż wymieniona dwójka. Na początku zawodnik, którego możemy kojarzyć z Lechii Gdańsk, a obecnie grający w Torino, czyli Vanja Milinković-Savić. Bramkarz mierzy dwa metry i dwa centymetry. Serb mimo dobrej gry w Polsce po transferze do Włoch zaginął. Miał kilka ciekawych spotkań, ale większość jego kariery skupia się na wypożyczeniach, czy to do Spal, Ascoli, czy ostatnio do Standard Liège. Tym samym wzrostem pochwalić się może również inny bramkarz, tylko że z Rumunii. Costel Pantilimon. Zawodnik w swojej karierze zdobył po dwa razy mistrza Anglii, Superpuchar Anglii i raz Puchar Ligi Angielskiej i to wszystko z Manchesterem City. Niestety, na te osiągnięcia nie miał zupełnie wpływu, gdyż przez ten okres The Citizens zagrał zaledwie siedem razy. Obecnie występuje w Championship w Nottingham Forest, jednak w minionym sezonie nie zagrał ani minuty. Kolejny piłkarz, tym razem napastnik, to Lassina Traore. Iworyjczyk ma dwa metry i trzy centymetry. Trzydziestolatek swój złoty okres przeżywał w Anży Machaczkała, do którego przeszedł za osiemnaście milionów z Krasnodaru. Następnie było Monaco, Everton, Amiens czy S C Cluj, a obecnie znajduje się na bezrobociu. Traore pochwalić się może trzykrotnym zdobyciem mistrza Rumunii, dwa razy podnosił Puchar Rumunii i raz został mistrzem Afryki z Wybrzeżem Kości Słoniowej. W N B A był Yao Ming, a w piłce mamy Chang Peng-Yanga. Ten chiński napastnik mierzy dwa metry i pięć centymetrów. Jak przystało na większość zawodników z Azji, całą swoją karierę spędził w Chinach. Obecnie występuje w Henan Reserve, który jest średniakiem w lidze C S L. Wzrostem dwa metry i sześć centymetrów pochwalić może się czeski bramkarz, czyli Tomas Holý. dwudziestoośmiolatek większość swojej kariery spędził na czeskich boiskach, między innymi w Spartaku Praga czy F C Zlin, z którym zdobył Puchar Czech. I to właśnie po tym sezonie trafił do angielskiego F C Gillingham, który grał w League One. Holý wtedy zaliczył jeden z najlepszych okresów w swojej karierze, grając w stu siedmiu spotkaniach i zachowując dwadzieścia pięć razy czyste konto. Obecnie występuje w Ipswich, w którym jest podstawowym bramkarzem. O dwa centymetry wyższy, czyli dwa metry i osiem centymetrów, posiada również bramkarz, tym razem z Belgii, Christophe Van Hout. Trzydziestotrzylatek całą swoją dorosłą karierę spędził na rodzimych boiskach, między innymi w Standard Liège czy w Genk, z którymi zdobył po Pucharze Belgii. Przez sezon zaliczył również grę w lidze indyjskiej. Po powrocie zakotwiczył się w K F C Westerlo, w którym przez pięć sezonów zaliczył zaledwie szesnaście spotkań. Najwyższym piłkarzem grającym zawodowo w piłkę jest pochodzący z Danii Simon Bloch.
Tutaj Was nie zaskoczę, bo również występuje na pozycji bramkarza. Ten dwudziestosiedmiolatek wielkiej kariery nie zrobił, a najbardziej znany jest z gry FIFA, w której zestawiany jest w najwyższej jedenastce gry. Co prawda miał kilka przygód w lidze angielskiej, ale klub z Arlington ciężko uznać za jakiś większy sukces. W ostatnim sezonie zaliczył grę w Dulwich Hamlet, który występuje na szóstym poziomie rozgrywek w Anglii. Obecnie duński gigant jest bez klubu, a chwilowo chętnych brak. W przypadku tych zawodników kariery nie potoczyły się najpewniej tak, jakby chcieli. Czy to wina wzrostu, a może po prostu talentu. Ciężko stwierdzić, ale na pewno na boisku wyróżniają się i to bardzo. A wy znacie jakichś wysokich zawodników, którzy nie zostali wymienieni w tym odcinku? Jeśli tak, to piszcie w komentarzach.
Jeśli dotarłeś do końca tego filmu, to Ci bardzo dziękuję. Pod spodem masz znaczek subskrypcji, a obok materiału, których może jeszcze nie oglądałeś, więc zapraszam.